Staramy się przenieść widzów w czasie, staramy się widzów nauczyć czy pokazać im, jak wyglądał ten przedwojenny futbol, gdzie nie było kartek, gdzie nie było numerów na koszulkach, gdzie ciężko było sędziemu ustalić, kto strzelił tą bramkę tak naprawdę. I jest to, można powiedzieć, taka forma rekonstrukcji historycznej, ale na sportowo.
Dzięki tym rozgrywkom możemy przypomnieć sobie, znaczy my starsi, a młodsi kibice dowiedzieć się, jak to było przed wojną, na czym to wszystko polegało, że troszeczkę piłka wyglądała inaczej niż dzisiaj. Fajne jest to, że przypomina się kluby, których już nie ma, bo te kluby to jest jednocześnie historia Polski całej, bo to jest historia Lwowa, bo to jest historia Wilna, Grodna, wszędzie tam, gdzie się ta piłka urodziła.
Pokazujecie to, co my robimy tutaj od 70 lat, wy od lat kilku, ale fantastyczna praca, także Wam gratuluję, cieszę się.
Dla nas to było rzeczą normalną, że będziemy reprezentować Wojskowy Klub Sportowy 42 Pułku Piechoty. WKS 42 Pułk Piechoty stacjonował jako batalion zapasowy w maju 1920 roku. Wtedy też powołano do życia sekcję piłkarską.
Retro Liga to są nie tylko rozgrywki, ale to jest też dbałość o historię. To jest to, na co kibice powinni zwrócić uwagę, bo ta piłka nożna to nie są tylko pieniądze, samochody, dziewczyny z tych piłkarzy i tak dalej, i tak dalej. Ważne jest to, jak to się wszystko zaczęło, że tego się można, na przykładzie tego można się uczyć, poznawać, przeżywać. I tego wszystkiego nam Retro Liga dostarcza.
Z takich ciekawostek warto powiedzieć, że nasz zespół reprezentował Antoni Komendo-Borowski, który w późniejszym czasie grał też w Beniaminku Retro Ligi w Pogoni Lwów.
Będziemy występować jako Pogoń Lwów, drużyna z Żarowa i ze Strzegomia. Duże wyzwanie dla nas, bo to jest jeden z najbardziej utytułowanych klubów międzywojennej piłki nożnej. Bardzo ważny również dla naszych sąsiadów, bo obecnie jest reaktywowana Pogoń Lwów. Myślę, że też dlatego wybrana Pogoń Lwów, dlatego że mamy dużo sąsiadów, którzy przybyli teraz na tereny Dolnego Śląska, właśnie z Ukrainy. Chcemy tworzyć po prostu wspólną historię, która będzie oparta właśnie na sporcie i na tym, co jest dla nich też ważne.
Jesteśmy obrońcą mistrzowskiego tytułu. Startowaliśmy w poprzednim sezonie po raz pierwszy. Świetna atmosfera, świetna zabawa, naprawdę bardzo fajny klimat Retro Ligi. W najbliższym sezonie mam nadzieję, że będzie podobnie i pod względem atmosfery, i pod względem wyników oczywiście. Wszystkim drużynom życzymy drugiego miejsca, no bo wiadomo, my walczymy o mistrzostwo także.